Dzień dobry Państwu, z lekkim opóźnieniem, 16:15. W studio niezaleznylublin.pl wita Państwa Ryszard Hołubowicz. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest Pan Tomasz Grodzki, prezes lubelskiego MOSiR-u.
Dzień dobry.
Panie Tomaszu, ostatnio były imprezy, które moim zdaniem, a chyba nie tylko moim zdaniem, no nie przyniosły dużo sławy MOSiR-owi jako operatorowi chociażby stadionu miejskiego. Mówię tutaj o koncercie Boba Geldofa i ostatnim turnieju piłkarskim, który fajny był turniej, tylko nikt tego nie oglądał. O tak brutalnie prawie powiem. Niech pan nam się i naszym widzom wytłumaczy.
Dokładnie tak jak pan redaktor, dobrze pan to ujął. I to samo można powiedzieć też o koncercie, bo fajny, fajny koncert, tylko mało osób go widziało, podobnie z turniejem. Oczywiście oceny tych dwóch eventów muszą być i przyczyn słabej frekwencji są troszeczkę inne. Natomiast generalnie no, ja to odbieram tak, jakby jeżeli jednym wykładnikiem oceny tych imprez jest frekwencja, no to faktycznie krytyka zasłużona. Natomiast myślę, że nie można tak patrzeć na te wydarzenia jednowymiarowo, tylko trzeba trochę spojrzeć szerzej i często o takim czynniku jak frekwencja decydują różne czynniki niezależne od organizatorów i tutaj, czy współorganizatorów, czy zarządców obiektu. I w tym wypadku tutaj takie czynniki też zagrały. Także troszeczkę uważam, że ta krytyka ze strony mediów jest moim zdaniem trochę przesadzona, ale to już jest jakby moja ocena. Natomiast uważam, że powinna być chwila refleksji, czemu ta krytyka ma służyć, bo jeżeli piętnujemy jakieś złe zjawiska, to okej, ja się takiej krytyce poddaję, natomiast trzeba się zastanowić, czy taka zmasowana krytyka nie zniechęca jednak ludzi do odwiedzenia tych, którzy jeszcze nie byli. Ja myślę, że to jest spora, spora grupa ludzi, którzy no, z tych czy z innych przyczyn jeszcze nie mieli okazji odwiedzić areny.
Panie Tomaszu, myśmy nie krytykowali tych wydarzeń absolutnie, a pana wizyta tutaj w studiu, no właśnie, żeby porozmawiać, bo problem niewątpliwie jest i pan się z tym zgodzi, prawda?
Jest. Jasne. Ja oczywiście nie mówię tego w ogóle nie w stosunku do kogoś konkretnie, tylko tak ogólnie, bo taki jest obraz, jak pan redaktor zresztą zauważył. Absolutnie zgadzam się z tym, co pan powiedział i cieszę się, że mogę jak gdyby tutaj na państwa antenie przedstawić swój punkt widzenia.
No to spróbujmy, jasne, no to spróbujmy pewne sprawy uporządkować. Czy MOSiR wtopił duże pieniądze? O tak powiem, no bo...
Nie, na to pytanie to trzeba odpowiedzieć od razu jednoznacznie i stanowczo nie. W odniesieniu do obu imprez MOSiR nie wtopił dużych pieniędzy.
Mhm. To znaczy, że małe wtopił, czy ktoś inny wtopił?
Tutaj już trzeba by generalnie tak, jeżeli chodzi o pierwsze wydarzenie, koncert, to na to pytanie nie można jednoznacznie odpowiedzieć.
Koncert.
Nie to, że uciekam od odpowiedzi, tylko zaraz powiem, co mam na myśli. Jeżeli chodzi o koncert, to jest to wydarzenie, które jest rozliczane wspólnie z innymi wydarzeniami, gdzie MOSiR był de facto współorganizatorem. Formalnym organizatorem jest Polish Sport Promotion, PSP, tak jak i w przypadku turnieju piłkarskiego. Natomiast MOSiR był zlecającym i zapłacił za artystów. Na zlecenie MOSiR-u PSP zorganizowało ten koncert.
Jakiego rzędu to wydatki były?
No tutaj już te kwoty padały w prasie, aczkolwiek te kwoty były nieprawdziwe, zawyżone.
No to proszę podać prawdziwą kwotę.
Prawdziwa kwota wynosi około 600 tysięcy złotych. Taka kwota została przez MOSiR,
Wyasygnowana.
znaczy to też nie do końca, taka kwota wynika z kontraktu, natomiast ona nie w całości jeszcze została zapłacona i być może po ostatecznych rozliczeniach ona będzie jeszcze niższa, ale taka kwota opiewa w kontrakcie. Od tej kwoty trzeba odjąć sponsorów, którzy zasilili kasę MOSiR-u. Tu tych sponsorów było kilku, bo przypomnę, to był Urząd Marszałkowski, była Polska Spółka Gazownictwa, był Totalizator Sportowy Lotto, była Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji.
No właśnie, to ile można pieniążków odjąć od tych 600 tysięcy?
Więc tych sponsorów no sporo. Tutaj mnie, no bo no to zostanie już mniej niż, dużo mniej niż połowa z tych kosztów.
No rząd.
Poza tym jeszcze, tak jak mówię, nie można precyzyjnie odpowiedzieć na pytanie, czy MOSiR pieniądze już, jak tak powiem kolokwialnie, wtopił, czy nie. To taki aspekt, że część sponsorów, tych największych, czyli Urząd Marszałkowski i Totalizator, jest sponsorami także przy innych wydarzeniach. I ten podział tych środków jest taki dosyć umowny. On jest bardziej podzielony w czasie transzami
Rozumiem, że macie jakąś stałą umowę, prawda?
niż przypisany do konkretnej imprezy. I de facto te imprezy, żeby je precyzyjnie rozliczyć, trzeba by je rozliczyć po prostu całościowo, po wszystkich imprezach, jak się podsumuje budżet. I tak naprawdę to będziemy szczegółowe rozliczenie z tych imprez, gdzie sponsorami są Urząd Marszałkowski i Totalizator Sportowy, znali w październiku, po ostatniej imprezie Lublin Rock Arena, jaka się odbędzie i jest w tym układzie realizowana.
Rozumiem. A jeszcze tutaj wpadnę panu słowo, żeby zamknąć sprawę tego koncertu pierwszego.
Ale tak jak mówię, tutaj
Kto decydował o wyborze gwiazdy?
o wyborze gwiazdy. No wiele czynników. Myśmy starali się, żeby to było... Mieliśmy jakiś określony budżet, który mniej więcej się zamykał w tych pieniądzach.
o których powiedziałem. I decydowały tutaj takie czynniki jak chociażby dostępność artystów. Wiemy, że takich artystów trzeba często bukować, tych z najwyższej półki, czasem rok wcześniej, czasem no co najmniej pół roku. Tutaj niestety mieliśmy parę przykrych spraw, bo agencja, z którą wcześniej byliśmy związani, no nie wywiązała się ze swojej roli i tak naprawdę na nowo wspólnie z Polish Sport Promotion zaczęliśmy szukać wykonawców na koncert czerwcowy w marcu.
Mhm. No nie ocenia pan, że ten wybór był, jakby to określić, no zbyt ambitny.
Tak naprawdę pewne...
Nazwisko Bob Geldof no jest znane, szczególnie ktoś, no, ludziom swojego rocznika, on w tej chwili nie jest już taki popularny, prawda?
Dzisiaj nie jest, natomiast jest to na pewno osobistość, jest to człowiek, który dzięki muzyce dostał tytuł szlachecki od królowy i nie jest Brytyjczykiem, tylko jest Irlandczykiem, przypomnę, więc to niewielu, niewielu cudzoziemców dostąpiło tego, żeby przed nazwiskiem mieć Sir, prawda? Więc ten człowiek musiał wiele dokonać, żeby sobie zasłużyć na tego typu zaszczyt. No przypomnijmy, jego największy przebój jest wymieniany jednym tchem wśród, nie wiem, 10, 20, no w tych największych hitów światowych wszechczasów, prawda? Mówimy tu o I Don't Like Mondays. Więc no trudno powiedzieć, że to jest, on zawsze będzie wielkim artystą, że dzisiaj nie jest już tak popularny, bo jest to trochę muzyka inna niż dzisiaj słucha młode pokolenie, zgadzam się. Natomiast też musimy wszystko jakby mierzyć relatywnie. No w takim budżecie, o którym mówimy, no nie ściągniemy grupy Rammstein, czy nie ściągniemy Madonny, czy innych gwiazd, które no zawsze będą elektryzować publiczność i które zgromadzą, jak tylko samo nazwisko się pojawi, 50 tysięcy ludzi, prawda?
No ale z panią Madonną to z doświadczenia pani Mucha ma. <laughs> Także może zapomnijmy o Madonnie póki co.
No dokładnie i nie zawsze to wychodzi dobrze. Uzupełniliśmy tutaj, może to też taki też niektórzy nam zarzucali, że to bardzo kontrowersyjne jest zestawienie, bo przypomnę, że wspólnie na tym samym koncercie, na którym grał Bob Geldof, grała taka punkowo, hard rockowa grupa z pogranicza metalu, no trudno ich się klasyfikuje.
Biohazard.
Biohazard, nowojorska grupa, która była popularna przede wszystkim w latach 90., ale też wywarła na tyle wpływ, że dzisiaj może nie każdy zna ich muzykę, ale bardzo mało osób jest takich, które w ogóle nie wiedzą, że taki zespół był. Także były to na pewno marki światowe, znane i tutaj jakby obietnicę spełniliśmy. Było trochę mało czasu na promocję, niestety, przez ten nieszczęśliwy zbieg okoliczności, że agencja, która się miała od początku tym zajmować, nie wywiązała się do końca ze swojej roli. No mieliśmy jakby tutaj dylemat, czy rezygnować, odwoływać ten koncert, czy go zrobić. No, udało się nam gdzieś w tym naszym kalendarzu znaleźć wolne terminy u tych artystów, w miarę rozsądny budżet. No, oczywiście dzisiaj wiemy, że było to jednak błędem, że było przede wszystkim zbyt mało czasu na promocję i tutaj nasz partner, organizator tego koncertu PSP pewnie też popełnił trochę błędów, bo może za mało postawił na reklamę bezpośrednią, na reklamę outdoorową, bo przede wszystkim skierował tutaj nacisk na internet jako to medium, które miało zachęcić uczestników do udziału w tym koncercie. No, okazało się to powiedzmy niewystarczające. Myśmy próbowali jako MOSiR tutaj jeszcze w ostatnim okresie wzmocnić właśnie tą reklamę przez outdoor, przez jeżdżące lawety, przez zapytania kierowane bezpośrednio do firm. To już były nasze działania. One pewnie jakiś skutek przyniosły, ale po prostu wszystko było za późno. Pewnie to, co pan redaktor powiedział, dobór artystów może zbyt ambitnych.
Tak, no i
No ja też nie chcę tutaj w jakiś sposób deprecjonować mieszkańców Lublina.
no co, Disco Polo też gracie przecież, nie? Na arenie były. Taki tytuł gdzieś mi tam po głowie chodzi, jestem sobie studenteczka i tak dalej.
Był koncert. My się z nim nie utożsamiamy, bo to był po prostu, bo takie koncerty też się odbywają. Przyszedł po prostu do nas organizator i wynajął stadion.
Czy wynajął ktoś, tak?
I w zasadzie myśmy...
A ile takie wynajęcie na dzień kosztuje? Rząd.
To różne są stawki, one, mogę powiedzieć tak rząd, bo to jest bardzo pojemne słowo, kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Aha.
Bo tutaj zależy od tego, czy to jest wydarzenie sportowe, od tego, jakie elementy stadionu będą wykorzystane, czy są potrzebne sale, czy są potrzebne szatnie, czy sama płyta, czy musimy tą płytę zakrywać i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. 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 Rozumiem.
Długość trwania, trudności logistyczne, wszystko to decyduje
Mhm.
na koszt takiego wynajęcia.
A tak patrząc czysto biznesowo, no bo tak, organizujecie koncert, odwoływać go w ostatniej chwili to pewnie jest jakiś problem, prawda? I czy nie sądzi pan, że to jest jednak błąd marketingowy, że nie podjęto wcześniej decyzji, gdy już... No bo wpływy z tego koncertu, zakładam, za bilety były tam, no w cudzysłowie, ale groszowe, prawda?
Nie były zbyt duże na pewno.
Tak, czy nie należało wcześniej, ale nie w dzień koncertu, czy w przeddzień, podjąć decyzji o tym, że ta impreza jest na przykład niebiletowana?
Ja tak troszeczkę nawiązuję do...
Wie pan, to nie była nasza decyzja de facto, bo myśmy tutaj też nie do końca możemy jako MOSiR, a tak, było to konsultowane.
No ja wiem, ale rozumiem, że to wszystko tam w gronie jakichś osób było współdecydowane, prawda?
Tego typu działania były podjęte, co zresztą też gdzieś w niektórych mediach jest przedstawiane jako zarzut, bo PSP się przyznaje do tego faktu, że około tam rząd wielkości na pewno jest dobry, nie wiem czy to trochę więcej, czy trochę mniej, ale około 1500 czy 1600 biletów zwyczajnie rozdało.
Mhm.
Więc no, to de facto jest w jakiś sposób forma koncertu bezpłatnego, prawda? Przypomnę, że na naszych bramkach dosyć precyzyjnie my możemy to mierzyć. Wyszło, że przez koncert przewinęło się 3800 osób, co nie znaczy, że to było w jednym czasie, bo to było dwóch artystów i widać było, że faktycznie jakieś tam migracje są.
Że cały czas tak, tak. Mhm. Mhm.
Może one nie były zbyt duże, bo na pewno ta wspólna grupa była największą grupą, pewnie jakieś 3000 było na całym koncercie, natomiast szczególnie po koncercie Biohazard to widać było po ubiorze, ci tacy najbardziej zagorzani fani muzyki metalowej, tej hard punkowej opuścili stadion.
Mhm. Mhm. Trochę inni ludzie, prawda? Tak. Mhm. Mhm.
Natomiast to jest na tyle duży teren, no, część gdzieś tam była w punktach gastronomicznych, że nigdy nie było takiego jednorodnego tłumu.
Że wszyscy ci stali pod sceną.
No oczywiście impreza była przygotowana na co najmniej 10 tysięcy ludzi, więc jak było prawie dużo, 40% niecałe tej wielkości, to wyglądało to słabo, to tego nie ukrywamy.
Mhm. A no właśnie, jeszcze sprawy techniczne. Z tego, co pan mi mówił, pojemność stadionu na tych miejscach krzesełkowanych, na trybunach, to jest 15,5 tysiąca.
15,5 tysiąca ludzi, licząc ze strefą VIP, z lożami, to jest pełna pojemność.
Aha. A jak jeszcze ludzie zajmują stadion, znaczy płytę boiska?
No, taki, jeżeli robimy koncert, gdzie jakby wykorzystujemy całą płytę boiska, tak jak było to założone przy koncercie Boba Geldofa z Biohazard.
Mhm. Bo to cała płyta jest wtedy przykryta, przygotowana i tak dalej, prawda?
Tak, to pojemność stadionu no, wzrasta do liczby ponad 20 tysięcy. Ona nawet mogłaby być przy tam odpowiednim ustawieniu, mogłaby osiągnąć 25, ale to już jest takie, powiedzmy, można powiedzieć, że ścisk.
Mhm. No czyli duże imprezy można robić, prawda?
Generalnie 20 można robić, tylko no, duża impreza to jest duży budżet i duże ryzyko, prawda?
Mhm.
Tak jak sam pan redaktor tu wspomniał, czy ja Madonna, no też od strony finansowej zakończyła się klapą. No tak to chyba było ocenione, bo pani minister miała kłopoty. Tutaj był niższy budżet, byli sponsorzy, więc tak naprawdę pewnie sam koncert jest na minusie, natomiast jeżeli chodzi bo to bardzo interesuje tutaj mieszkańców Lublina, czy MOSiR, a w konsekwencji miasto do tego dołożyło, to się jeszcze okaże. Natomiast jest gdzieś to tam, ta kwota nie jest zbyt wielka i na pewno nie taka, jak gdzieś tam niektóre media nią epatują, bo mówię...
Rozumiem, ale panie Tomaszu, bo czas nas goni, prawda? Jeszcze chcę porozmawiać o ostatnim tym turnieju piłkarskim. Fajne drużyny, prawda? Tytularny sponsor, no i znowu klapa, no bo ta garstka ludzi na widowni, te 2 czy 3 tysiące, czyli ich tam było, to na pewno nie był to sukces.
No tak, no znowu muszę powiedzieć tak, frekwencyjnie no też klapa, chociaż było trochę więcej. W sumie przez turniej się przewinęło w ciągu 2 dni 10 tysięcy ludzi, prawie.
Czyli to 4 mecze były w sumie, prawda?
Tak, 4 mecze, z tym, że impreza była biletowana w ten sposób, że każdy dzień był oddzielnym wydarzeniem, nie poszczególne mecze.
To 2 w sobotę, 2 w niedzielę. Mhm. Mhm.
Ceny biletów atrakcyjne, przeciwnicy tutaj drużyny piłkarskie, myślę, że atrakcyjne, no wręcz na początku, jak przy ogłoszeniu przyjęte entuzjastycznie. No później życie to zweryfikowało, że jednak coś nie zagrało. I tutaj o ile o przyczynach niepowodzenia koncertu, to wydaje mi się, one są dosyć oczywiste, co o czym mówiłem, że przede wszystkim za krótki czas, może zbyt nie do końca trafny dobór artystów i tak dalej, i tak dalej. To tutaj no, trudno się doszukiwać jakichś takich oczywistych przyczyn. No, myślę, to taki może truizm, trochę przegraliśmy z pogodą, no bo chyba
Znaczy wiele osób na pewno wyjechało, to był upalny bardzo weekend. Mhm.
dokładnie, no
No i to od was nie zależało, no ale na Placu Zamkowym w tym czasie był kabareton, na którym było też kupa ludzi, prawda?
nie zależało. No niestety, to przyczyna niezależna. My też nie mamy wpływu na innych organizatorów, czy oni zechcą się zderzyć z terminem już ogłoszonym, bo przypomnę, że turniej był ogłoszony dużo wcześniej, bo to jest bardzo poważne logistyczne przedsięwzięcie, żeby trzy drużyny z Europy plus czwarta czołowa z Polski ściągnąć w jednym czasie, żeby one się w to wpisały. No to tutaj nie możemy tym terminem sobie tak dowolnie żonglować. On musiał być...
No ale to może, tak przyszło mi do głowy, może plany były po prostu zbyt ambitne. Czy nie należało jednej dobrej, zaprzyjaźnionej w jakimś sensie z Lublinem, czy z kibicami lubelskimi drużyny polskiej zaprosić i jednej stopowej?
Będzie takie wydarzenie, to już obiecywaliśmy wcześniej, to <laughs> mogę powiedzieć, bo tu mamy i zapewnienia zarówno od prezesa Śląska Wrocław, bo chodzi o mecz przyjaźni, bo to są zaprzyjaźnione drużyny, zaprzyjaźnieni kibice, Fajna drużyna ekstraklasowa, gra w pucharach.
Mhm. No właśnie, tak.
Będzie takie wydarzenie, będzie mecz Motor Lublin Śląsk-Wrocław. Najprawdopodobniej będzie w tym roku. No kwestia terminu, bo tutaj to niestety wiele czynników ma na to wpływ, szczególnie Śląsk-Wrocław, drużyna, która no, ma znacznie bardziej zabudowany program, ale jest deklaracja, jest wola wszystkich stron, więc do takiego meczu dojdzie na pewno.
Mhm.
Przypomnę jeszcze, że to też jakaś jedna pewnie z przyczyn niższej frekwencji, bo Śląsk-Wrocław był zaproszony na ten turniej lipcowy, który był kilka dni temu.
Mhm.
Natomiast odmówił w momencie, kiedy się zakwalifikował do europejskich pucharów, no bo przypomnę, grał środa, środa, a w środku turniej.
Do pucharów. Mhm. Tam.
Więc no nie dziwię się, zresztą chyba dobrze, że się przygotowali bezpośrednio do tego meczu, bo wygrali pierwszy mecz. Teraz jutro jest rewanż we Wrocławiu i mają szansę przejść dalej, no czego życzę, żeby zaprzyjaźniony klub i polska drużyna dalej grała w tych pucharach oczywiście.
Rewanż. Mhm. Mhm.
Przypomnę, że zaproszenie pierwsze miał tutaj po sąsiedzku ekstraklasowy Górnik Łęczna.
No właśnie, no i pytanie, dlaczego nie było Łęcznej w Lublinie?
No to pytanie, ja powiem tak, dyplomatycznie. Ze strony organizatorów takie zaproszenie zostało wystosowane. W pierwszej kolejności do Górnika Łęczna.
I odpowiedź jakaś przyszła?
No, jak pan redaktor doskonale wie, jaka było następstwo. Następnie zaproszenie było skierowane do Śląska Wrocław, który zaproszenie przyjął bez chwili wahania, natomiast no, niestety po zakończeniu ligi odwołał, mimo że tam jeszcze były chwile wahania, czy uda się to logistycznie zgrać, czy nie, no jednak odmówiono.
Mhm.
Później próbowaliśmy ze wszystkimi drużynami, które grają w pucharach, rozmawiać. Najbliżej był Lech Poznań, bo tu zarząd klubu powiedział tak, natomiast no, trener, ja też rozumiem i nie mam za złe, stwierdził, że nie pasuje to do cyklu przygotowań i odmówiono nam.
Mhm.
No i następna w kolei piąta drużyna w tabeli, Lechia Gdańsk, tu było kryterium sportowe, więc
Tylko ta Lechia żadnych takich emocji, nawet ani negatywnych, ani pozytywnych specjalnie w środowisku lubelskim chyba nie budzi.
no wręcz troszeczkę może negatywne, to za dużo powiedziane, ale jest jakaś taka trochę niechęć i tych środowisk takich kibicowskich najbardziej zżytych z Motorem Lublin zabrakło na tym meczu, właśnie na tych meczach, właśnie ze względu na to, że nie darzą zbytnią sympatią Lechii Gdańsk.
Mhm. Mhm.
Ale przypomnę, że też było parę fajnych rzeczy.
Mhm.
Przyjechało No nieliczna grupka kibiców z Gdańska niezorganizowana przyjechała, było trochę kibiców z Warszawy, było kilku kibiców z Wrocławia, bo wywiesili nawet flagę Śląska Wrocław, bo właśnie akurat mimo, że Śląsk się przyjaźni z Motorem, a Motor z Lechią nie, to Śląsk z Lechią tak. I tutaj były takie akcenty. Bardzo fajnym akcentem był przyjazd grupy 50-osobowej zorganizowanej z Hanoweru. Najbardziej zagorzałych kibiców, bardzo kulturalny doping. Myślę, że to wszystko zaprocentuje, bo sportowo, jakbyśmy zapytali, no tutaj też chciałbym powiedzieć, że się nie zgadzam z ocenami mediów niektórych, że przyjechały głębokie rezerwy, bo cóż to znaczy? To jest takie prawda, stwierdzenie bardzo ocenne, z którym trudno jest polemizować. No ja bym powiedział,
Rezerwy kończyły mecze z reguły, ale pierwsze składy były takie zupełnie przyzwoite, tak.
że to były, no jeżeli weźmiemy Monako, który była najbardziej jakby pod obstrzałem, że przyjechały głębokie rezerwy Monako, trzeci, czwarty skład. To rozbierzmy to na czynniki pierwsze. Było 6 zawodników, którzy grali w meczu ćwierćfinałowym Ligi Mistrzów. Dwóch następnych, który grało w tym podstawowym składzie, zostało sprzedanych. Mam na myśli chociażby Falcao, takie nazwisko, do Chelsea. No, trudno oczekiwać, żeby zawodnik, który został sprzedany i gdzieś tam się przygotowuje już do gry w nowym klubie, grał na turnieju towarzyskim.
Występował, tak, tak.
Dotyczyło to jeszcze jednego zawodnika. Dwóch innych z podstawowego składu było kontuzjowanych, czyli mamy już 10. Drużyna jest w mocnej przebudowie, co trener na konferencji prasowej mówił. Notabene trochę żal, że żadne pytanie ze strony lubelskich mediów do takiego grona, jakie przyjechało, nie padło. To też trochę świadczy no słabo. Trochę mi było wstyd, że nikt nie potrafił wymyśleć żadnego pytania. A no w konferencji brał chociaż udział znany internacjonał chorwacki, kapitan Szachtara Doniec, Dario Srna. Zresztą bardzo sympatycznie nastawiony w ogóle tutaj do Lublina, do tego zaproszenia. Bardzo mu się podobało, miałem okazję z nim rozmawiać. Był wręcz zachwycony, krytycznie podszedł do pierwszego występu Szachtara, natomiast był już zadowolony z drugiego meczu. Także tutaj no, troszeczkę moim zdaniem ta krytyka, że poziom sportowy był zaniżony przez to, że nie przyjechały pierwsze składy, to też trochę niezasłużona, bo to trener tak naprawdę decyduje, kto w danym momencie w tym cyklu przygotowań jest najmocniejszy. No, Ani ja, ani dziennikarze nie mają takich informacji.
Nie, no, taki trochę jest układ, prawda, urok meczów towarzyskich, prawda?
To trener decyduje. Sześciu. Dokładnie, no, były zmiany, no po to się bierze udział między innymi w takich turniejach towarzyskich, żeby ćwiczyć, byli atrakcyjni przeciwnicy.
Mhm. Żeby coś ćwiczyć, jasne. Panie Tomaszu, bo czas już jesteśmy poza czasem. Ostatnie pytanie. Jakaś najbliższa impreza, którą chciałby pan zarekomendować?
No, najbliższa taka duża impreza to jest 3 września koncert Katie Melua, znana gwiazda muzyki. Myślę, że tutaj my nie składamy broni. W tym przypadku my jesteśmy organizatorem tego koncertu, więc wszystkie, nie tak jak w przypadku, bo jeszcze tutaj dodam, że przy turnieju, bo jakby ten wątek nie był poruszony, a on też emocjonuje media, nie wiem czy czytelników, mieszkańców, że tutaj była taka formuła, że właśnie PSP wynajęło stadion od MOSiR-u i MOSiR nie był organizatorem tego turnieju, więc ryzyko finansowe no, niskiej frekwencji spadło na Polish Sport Promotion, także tutaj
Polish Sport Promotion. No ale teraz we wrześniu MOSiR będzie organizatorem, tak?
we wrześniu koncertu Katie Melua będzie organizatorem.
Jaka będzie frekwencja?
Ja bym chciał, żeby była jak największa, ale no trudno to przewidzieć, bo
No a jaką liczbę uzna pan za sukces? 10 tysięcy?
no 10 tysięcy to by było bardzo dobrze, bo tak będziemy ten koncert ustawiać, że to by było w tym momencie no praktycznie stuprocentowe wykorzystanie tego, bo będzie troszeczkę inne ustawienie, bo Katie Melua to nie jest artystka formatu takiego stadionowego, to jest artystka bardziej z muzyką spokojną, bardziej ambitną.
Uh-huh. A to może znowu nietrafiony plan będzie.
Ja myślę, że postaramy się udowodnić jednak, że lubelscy widzowie są odbiorcami wyrobionymi i docenią ten format artystki, tej gwiazdy i przyjdą tłumnie na stadion. Także jakby było 8, wracając do pytania, jakby było 8 tysięcy na 10 zakładane maksymalnej pojemności, bo tak będzie mniej więcej ustawiona widownia, to będziemy bardzo zadowoleni. Natomiast myślę, że tak czy inaczej powinno być lepiej niż, bo wyciągamy wnioski, niż przy koncercie Boba Geldofa i Biohazard.
Dobra, no życzę powodzenia w takim razie. Dziękuję bardzo za wizytę.
Dziękuję bardzo.
Przypomnijmy Państwu, gościem niezaleznylublin.pl był dzisiaj pan prezes Grodzki z lubelskiego MOSiR-u. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.